Dzień dobry, proszę Państwa. Jak wiadomo, pandemia nie odpuszcza. Cały czas nas ćwiczy, więc my w hali ćwiczymy dalej. W sumie pozytywną stroną tej pandemii jest to, że cały czas się staramy bardzo, bardzo, jeszcze bardziej. Wymyślamy, kreujemy, cały czas coś tworzymy. Więc i tym razem przygotowujemy akcję z rogalami, przekształcamy croissanty w rogale. Mam nadzieję, że one się w ogóle utrzymają na stałe, bo też wszystko, co robimy i pewne rzeczy, z którymi eksperymentujemy, się okazuje, że zostają na stałe, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo spoko.
Mijamy wagę.
Au. Cześć Gosia. No i z racji tego, że nadchodzi tłusty czwartek, zrobimy też coś nowego, to znaczy zrobimy preorder na, jak w przypadku kaw, które robiliśmy wcześniej, zrobimy preorder na pączki, zrobimy jakby każdy z Was będzie mógł sobie zamówić wcześniej przez stronę internetową. My dzięki temu możemy zaplanować produkcję, nie marnujemy żywności, nie marnujemy opakowań, niczego nie zamawiamy na wyrost. Także w takim układzie, myślę, będziemy funkcjonować już poza pandemią. To są bardzo fajne, polecam takie zabiegi przedsprzedażowe. Jest i hala. No więc przy tradycyjnych produktach wdrażamy nowoczesne, powiedzmy, systemy sprzedażowe, landing page i te sprawy. No i zobaczymy, czy to się sprawdzi. Tak więc działamy dalej. A jeśli chodzi o landing page, to tutaj taką zapowiedź tego preorderu zamieszczę w tym vlogu również, więc może nawet teraz. Także proszę Państwa, jesteśmy w hali, jest Adelci i są ponczusie. I właśnie za sekundę, chodź Adelci, nie krępuj się, te ponczusie. Mamy trzy smaki, ale o tym opowiemy Wam w zasadzie w tym wideo, co mówiłem przed chwilą, że pojawi się na landing page'u www.halamonko.pl/
Tłusty czwartek.
Tak jest, Adelka też potrafi coś powiedzieć. Powiedz coś, Adelka.
Coś.
Bardzo ładnie. <laughs> Lecimy z preorderem. Dzień dobry, proszę Państwa. Adelka i Marcin. Hala Monko. Nadchodzi tłusty czwartek. Kiedy jest tłusty czwartek?
11 lutego.
11 lutego. Uruchamiamy preorder. W zasadzie jesteście na stronie z preorderem tłustoczwartkowym, gdzie zrobiliśmy zestawy pączkowe. Trzy smaki.
Adelka, powiedz szybko, jakie smaki.
Tak, mamy malinę z cukrem pudrem, krem kawowy z lukrem kawowym i naszą kawą Pure Powerem, krem cytrynowy, lukier cytrynowy i biała czekolada z miętą.
Ta biała czekolada z miętą to jest moja ulubiona czekolada, jakby kogoś interesowało ten. A tu jest Pure Power, to było mówione, nie?
Tak.
Nasza najpopularniejsza kawa Monko Coffee i duża zawartość kofeiny. Ale do rzeczy, poniżej macie zrobione zestawy pączkowe. Oto one. Jeden pączek 6 zeta, 3, 15, 29, 6, 9, 50, 12, 69. Pięknie na dole na pewno to jest poukładane. Wierzę w to, że tak jest. I możecie zamawiać do końca wtorku.
Wtorku 9 lutego.
Tak, czyli do 9 lutego zamawiacie. 11 lutego smażymy, pieczemy, dostarczamy, odbieracie w hali tutaj na miejscu lub z dowozem do domku na terenie Wrocławia. Dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
No to żegnamy się z Państwem. Dziękujemy bardzo serdecznie.
To co, pączusia?
Tak. No dobra, ziombelki kochane, to było pączkowane, a teraz będzie rogalikowane, więc zrobimy znowu Adelci, opowiesz później o rogalikach? No, więc Adelci opowie, co tam wsadzamy w tenże, prawda, rogalikowy świat. Rogale startują od piątku teraz, będą przez cały weekend. Robimy taką akcję weekendową, żeby spróbować, jak nam w pandemii tutaj one zagrają. I ja osobiście bardzo mocno wierzę w to, że zostaną na stałe, bo są naprawdę wspaniałe. Już nie czuję, jak rymuję. Idziemy do kuchni. Dziękuję. Proszę Państwa, więc mamy te rogale, monko rogale gotowe. Pani Strelicja nam teraz opowie, co w tych rogalach się kryje, prawda pani Strelicjo?
Bardzo prawda, tak.
Mamy golden hour.
Piękne, prawda, słońce, piękne zające <laughs> widzę. Tu mamy.
Mamy tak,
Bo ja widzę, że szynka szwarcwaldzka jest.
wersję na słodko z mascarpone, z kremem cytrynowym, z białą czekoladą miętową.
To jest to.
Kolejny słodki to jest, to ten tutaj.
Ten.
Tak.
Widzę Nutellę, widzę serek mascarpone.
Jest mascarpone, konfitura z malin, Nutella, migdały i świeża mięta siekana. I wersja na wytrawnie, czyli mamy szynkę dojrzewającą, serek, suszone pomidory i rukolę. I cheddar, szynka i szczypior na ciepło.
Ruszamy przez cały weekend ze sprzedażą tych cudów. No i mam nadzieję, że jak mówiłem wcześniej, że może zostaną na stałe, ale to wszystko zależy od Was.
I ode mnie.
<laughs> No, także co ja miałem powiedzieć? Aha, to jest najważniejsze, czyli na stronie halimonko.pl znajdziecie croissanty, możecie je zamawiać online, możecie je zamawiać pojedynczo lub w grupach. Dowozimy, ale też możecie tutaj przyjść, możecie zaczekać tutaj w lokalu, możecie zaczekać przed lokalem, możecie je odebrać samodzielnie, albo my możemy wam je dowieźć do domu, do twojego domu we Wrocławiu. Dla zamówień powyżej 100 zł dowodzimy z dara, a koszt dostawy w terenie miasta wynosi...
Dyszkę i przelewik mamy za piątkę w zestawie.
No więc tak, więc jest i przelewik, więc zapraszamy, wpadajcie, zamawiajcie, wspierajcie, dziękujemy. Do zobaczenia do jutra, do pojutrze, do popojutrza. Cześć. I teraz uwaga, gaszę.